Witam wszystkich na kanale Dearmen Channel. Dziś urządzimy sobie małe polowanie. Ja już sobie zdążyłem tutaj przygotować pewnego zawodnika. Dziś urządzimy sobie polowanie gigantozaurem. Zobaczmy, jak on zareaguje na widok ludzi. A przy okazji przypominam o subskrybowaniu i jak chcecie grać ze mną dalej, łapka w górę.
Picking up asset.
Przygotowałem już, przygotowuję w sumie już nową niespodziankę na kolejny odcinek. Zrobimy sobie mały pokaz na arenie. Zobaczcie w ogóle, co to ja tutaj dla was przygotowałem. Mamy już tutaj stworzenia morskie różnego gatunku. Mozazaura mam. Co my tu jeszcze mamy? On tu panikuje, jaki wielki krokodyl.
Transportation underway.
Ale wróćmy teraz do naszych ludzi, do gigantozaura. On już doleciał? Jeszcze nie, jeszcze chwilka. Przyspieszmy sobie troszeczkę ten czas. O, ale już leci, już zaraz wyląduje. Zaznaczę go sobie, żebyśmy go lepiej widzieli.
Transportation complete.
Mamy już zagrożenie dla ludzi. Zobaczcie w ogóle, jaką ładną skórkę mu udało się zrobić. Oni są dla niego chyba tacy mali, że on ich ledwo widzi. <laughs> Co on tutaj nikogo nam nie zje? Nie jest głodny? O, ale już coś chyba upatrzył sobie jakąś ofiarę. Zobaczcie, on rozdeptuje ludzi.
Thoroughly enjoying your visit to the
On chyba wcale ich nie będzie jadł, tylko będzie rozdeptywał.
Prepare to be amazed by our jaw-dropping dinosaurs.
I uciekł nam. Rozdeptał kilka osób i uciekł. Zobaczmy, co tam się wydarzyło. Czy oni jeszcze tam leżą? Tu leżeli.
Ale widać, że on nie jest za bardzo zainteresowany ludźmi. Woli, zobaczcie, iść do własnego wybiegu. Jeszcze dajmy mu jedną szansę. Coś mu się już tutaj nie podoba. Idzie w stronę ludzi. Zobaczmy, co tu się stanie. Co on zrobi. Zobaczcie, on rozdeptuje ludzi. Widzieliście? Rozdeptuje.
Point six meters. The height of the
Wcale nie jest nimi zainteresowany. On tylko je, ich depcze. Ale mam jeszcze jednego dinozaura przygotowanego na takie okoliczności. Ale to już, kochani, w kolejnym odcinku. A dzisiaj zapraszam do komentowania, subskrybowania i oczywiście dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym nagrywał dalej dla was filmiki. Trzymajcie się, cześć!